Dzień dobry, witajcie kochani, witajcie świetliki. Dzisiaj mam dla Was kolejny film. Zostajemy w temacie transerfingu w biznesie, bo jesteśmy świeżutko po bezpłatnym webinarze Sukces w biznesie w zgodzie ze swoim potencjałem i zasadami transerfingu. Jeżeli masz ochotę obejrzeć nagranie z tego spotkania, to link umieszczam pod tym filmem. W tym nagraniu pokazałam przepis na sukces, wzór na sukces zgodnie z zasadami transerfingu. Pokazałam, jakie narzędzia transerfingu będą wspierać nasz biznes. Więc zapraszam. A w tym filmie chcę opowiedzieć Ci o takich czterech rzeczach, które bardzo często spotykają przedsiębiorców. Wiem, bo sama jestem przedsiębiorcą od 2012 roku. I kiedy zakładałam swoją firmę, to myślę sobie, że to, że ta firma się udała, to tylko dlatego, że ja zakładałam ją z serca, bo o prowadzeniu swojego biznesu nie wiedziałam kompletnie nic. Uczyłam się w boju, czyli popełniałam błędy i korygowałam, ale serce tam było zawsze. Więc cztery rzeczy, które spotykają przedsiębiorców, dlaczego to ich spotyka i jakie rozwiązanie ma dla nich transerfing. O tym dzisiaj. Pierwszą rzeczą, która spotyka przedsiębiorców, sprawdź, jak to z Tobą rezonuje, jest czasem płynie, a czasem nie, prawda? Czasem ta rura obfitości jest szeroka, przepustowość jest duża i wtedy mamy dużo zleceń, dużo pieniędzy, dużo klientów i się dzieje. A czasami tak jakby ta przepustowość tej rurki, przez którą płynie obfitość, nagle się zmniejszała i albo nie płynie wcale i jest zastój, albo płynie nie tyle, ile kiedyś płynęło. No i jaka może być tego przyczyna? Mogę Ci tylko powiedzieć o swoim doświadczeniu, a Ty sprawdź. Tak się dzieje, kiedy mieszamy ego z sercem. Czyli jeżeli biznes prowadzimy z serca, czyli jesteśmy w zgodzie ze sobą, Kiedy trzymamy się swojej misji, swojego credo, to wtedy płynie. Jeżeli ego bierze górę, czyli umysł, który ci opowiada, co ty powinieneś robić, jak będzie lepiej. Jeżeli ego bierze górę, to przestajemy być wierni sobie, trzymamy się uwarunkowań, trzymamy się tego, co wydaje się naszemu umysłowi, że będzie dobre, a umysł to program, a nie prawda. Więc jeżeli nie trzymamy się swojej prawdy, to najczęściej przestaje płynąć w takiej ilości, w jakiej chcielibyśmy. Albo jest zastój i utykamy. I rozwiązaniem dla nas jest trzymanie się swojego credo i swojej misji. Pytanie, ilu z nas, przedsiębiorców, zna swoje credo wyciągnięte stąd, z serca? Ilu przedsiębiorców trzyma się swojej misji? Ilu z nas wie, czym jest misja? Misja to jest coś, co dajemy światu, coś, co wnosimy dobrego do świata. Zwykle biznes mówi nam nasz cel i kasa. A cele i kasa to w moim przekonaniu i w moim doświadczeniu są na końcu. Są bardzo ważne, ale są na końcu. Pierwsze elementy, które potrzebujemy ustalić, wyciągnąć z siebie, z kontaktu ze sobą, jest credo. Credo to jest bycie w zgodzie ze sobą. Postanów sobie. Przyrzeknij sobie, obiecaj sobie, że będziesz zawsze w zgodzie ze sobą, z prawdą swojego serca. I jeżeli twoje serce mówi ci rób tak i tak, to będziesz się tego trzymać, bez względu na to, co mówi twój umysł. To jest credo. Bądź wierny sobie. A druga rzecz to jest misja. Czy wiesz, co twoja firma wnosi dobrego do świata? I misja jest bardzo ważna, bo najpierw musisz dać, żeby wziąć.
A ego będzie Ci mówić: bierz, bierz, bierz. Ja, ja. No i wtedy, kiedy zaczynamy brać, tylko brać, to świat jak lustro będzie ten ruch nam odbijać, czyli będzie brać od nas. A my chcemy dawać. Bo jak staniesz przed lustrem i wyciągniesz rękę, żeby komuś dać, to lustro odbije ci ten sam gest do ciebie. Czyli jak ty będziesz dawać światu, to świat będzie dawał tobie. Bardzo często utykamy w swoich biznesach, bo chcemy tylko brać, bo tak mówi ego. A serce zawsze chce dawać, wymieniać się, dzielić się, wspierać, współpracować. Więc jeżeli idziemy za sercem, za swoją prawdą, to zawsze będzie płynąć. Dużo mówiłam o tym na webinarze. Druga rzecz. Gubimy siebie. Mam tutaj na myśli to, że bardzo często, szczególnie kiedy utykamy, kiedy nam coś nie idzie, to zaczynamy rozglądać się na boki. Zaczynamy się porównywać z innymi ludźmi, którzy też są przedsiębiorcami. I to jest różnica pomiędzy naśladowaniem kogoś, a inspirowaniem się. Jeżeli ja kogoś naśladuję, to znaczy, że biorę to, co on robi i ten sposób, w jaki on to robi i zaczynam robić tak samo jak on. Tylko pytanie, czy to jest w zgodzie z moją prawdą, z moim credo, z moją misją, z moją wizją. Czy to jest moje serca? Czy po prostu kopiuję i naśladuję innych ludzi na ślepo? I wtedy to nie wyjdzie, bo to nie jest twoje. Natomiast inspirowanie się to jest coś zupełnie innego i to róbmy śmiało. Patrzę na kogoś, jak on robi swój biznes, co on robi, przykładam do siebie, sprawdzam, czy to, co on robi, sposób, w jaki on robi swój biznes, jest w zgodzie ze mną, z moją prawdą. Jeżeli tak, zabieram. Jeżeli nie, nie zabieram.
Naśladowanie nie, inspirowanie się tak. Jeżeli my się porównujemy, to zobaczcie, to będzie spadać nasze poczucie własnej wartości, bo my zwykle się porównujemy na niekorzyść. Umysł przyjdzie i powie, no popatrz, masz zastój w swojej firmie, nie dzieje się, to znaczy, że coś robisz źle, jesteś niewystarczająco dobra, jeszcze tego nie umiesz, tamtego jeszcze nie wiesz, popatrz na to, jak to robią inni. I zamiast mieć wektor skupienia do siebie, do środka i szukać swojej prawdy, skontaktować się ze sobą, bo wszystkie odpowiedzi są w tobie, to my szukamy na zewnątrz. Rozwiązanie, jakie daje nam transerfing, to jest określić swoje wartości i trzymać się swoich wartości. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, znaleźć swoje talenty i operować, prowadzić swój biznes w oparciu o swoje talenty. I trzecia rzecz, zbudować swoją własną, niepowtarzalną wizję swojego biznesu. Bo jesteś jedyny, niepowtarzalny. Nie będziesz nikim innym. Nie będziesz tą osobą, którą chcesz naśladować. Nie będziesz tą osobą, której sukces chcesz mieć. Możesz być tylko sobą. Nie masz konkurencji. Nie masz się z kim porównywać. Zbuduj własną wizję. Wyciągnij ją z serducha. Własną wizję swojego biznesu, która będzie w zgodzie z Twoim sercem, z Twoim credo, z Twoimi wartościami, z Twoimi talentami. Wszystkie odpowiedzi są w Tobie. I jeżeli czasem się zgubisz, to masz do czego wrócić. To nie będziesz rozglądać się na boki, tylko wejdziesz, weźmiesz swój zeszycik i wrócisz do swojej wizji, do swojej misji, do swojego credo. I tam są wszystkie odpowiedzi i wystarczy się tego trzymać. Dalej, trzeci punkt. Kult ciężkiej pracy. Wiem, co mówię, bo jestem z tego nurtu, że trzeba ciężko pracować. I to jest stary paradygmat robienia biznesu.
I nie dziwmy się, że ci ludzie, którzy teraz wchodzą na rynek pracy, nie chcą ciężko pracować, bo to już odchodzi, to już jest stary model, stary paradygmat. Nowy paradygmat to jest praca z przyjemnością. Praca ma nam dawać radość i przyjemność. Nasz biznes nie ma być zmaganiem, trudem, walką i ciężkim tyraniem na chleb. To już nie o to chodzi. Biznes warto robić w skupieniu, z zaangażowaniem, ale na pierwszym miejscu warto, żeby była radość i przyjemność z tego, co się robi. I teraz, to jak sprawić, żeby mój biznes nie był biznesem, żeby przetrwać, tylko żeby miał w sobie tę radość. Więc po pierwsze wizja. Twoja wizja musi Cię kręcić, musi Cię zapalać. Twoja wizja, jak ma wyglądać Twój biznes. A po drugie, i to jest najważniejsze, Ty musisz mieć swój cel. Twój biznes ma realizować Twoje cele. I Twoje cele musisz realizować dzięki swoim drzwiom. To jest takie pojęcie. Swoje drzwi. Znajdź swoje drzwi, czyli swój unikalny sposób działania, swój unikalny sposób prowadzenia biznesu. Co to znaczy unikalny? No i wracamy do początku. Unikalny, czyli zgodny z Twoim credo, zgodny z Twoją prawdą serca, a nie z tym, co mówi Ci świat zewnętrzny, że teraz jest taka moda, taki trend i taki algorytm. Ja nie przeczę, że to jest ważne, ale najważniejsze jest Twoje serce. Twój biznes będzie Ci sprawiał przyjemność. Jak Ty wiesz, że będzie Ci pomagać realizować Twój cel, cel z Twojej prawdy, co ma wnieść dobrego do Twojego życia Twój biznes. I sposób działania w tym biznesie ma Ci sprawiać radość. Masz znowu to czuć sercem. Idziesz ze swojej prawdy, ze swoich wartości. Nie rozglądasz się na boki, jak to robią inni i co mówi moda. Ty masz czuć swoją prawdę w swoim biznesie i nie odstąpić ani na krok od swojej prawdy.
Bo jeżeli odstąpisz, no to znowu może przyjść ta ciężkość, której przecież już nie chcemy. Biznes ma być w radości. Dlaczego w radości? No bo jak my chcemy więcej pieniędzy, to pieniądze nie płyną do smutnych ludzi. Pieniądze płyną tam, gdzie jest radość. Energia pieniędzy płynie tam, gdzie jest życie, a życie to jest radość, to jest przyjemność. Więc jak chcesz więcej pieniędzy, a o to też przecież chodzi, kiedy mamy swoje biznesy, to musi się tam pojawić radość, żeby pojawiły się pieniądze. I musi być coraz więcej radości, żeby pojawiało się coraz więcej pieniędzy. To tylko taka zajawka, będzie cały warsztat o energii pieniędzy, jak one płyną i do kogo płyną. Tak? I kolejna rzecz, w naszych biznesach może pojawić się presja. I może pojawić się huśtawka emocjonalno-mentalna. I dużo mówiłam o tym na tym bezpłatnym webinarze. Jeszcze raz Cię zapraszam, obejrzyj, tam jest kupa wiedzy. I zdanie mam dla Ciebie takie. Robimy nasze biznesy w świecie wahadeł. A zatem zdanie brzmi, że wahadła mają bujać Twoim biznesem, ale nie mogą bujać Tobą. Czyli w Twoim biznesie może być różnie. Raz będzie mniej, raz będzie więcej. Ale Ty, jako właściciel swojego biznesu, musisz zachowywać równowagę emocjonalno-mentalną. Jeżeli nie masz tej równowagi, to wahadła nie tylko bujają Twoim biznesem, ale przy okazji bujają też Tobą. Więc jeżeli płynie, to Ty czujesz radość, entuzjazm i pojawia się oczekiwanie, żeby jeszcze więcej, żeby to się nie skończyło, żeby tak było zawsze. Buja Cię wahadło. A jeżeli nie płynie w Twoim biznesie, to czujesz niepokój, zniecierpliwienie, oczekiwanie, lęk. I znowu to nie tylko Twoim biznesem buja wahadło, ale buja też Tobą. W Twoim biznesie będzie się działo różnie, ale istotne jest, że Ty masz utrzymywać równowagę emocjonalną. Wahadło buja biznesem, a nie powinno bujać Tobą. Więc cokolwiek się wydarza w Twoim biznesie, to Ty trzymasz się swojego serca, swojego celu, swoich drzwi, swojej misji, swoich wartości, swojego credo i zachowujesz spokój.
Ciekawa jestem, jak to, co opowiedziałam, z Tobą rezonuje. Mam dla Ciebie jeszcze zaproszenie, ponieważ organizuję Masterclass Sukces w biznesie. To takie dwudniowe spotkanie dla 10 przedsiębiorców, którzy chcą ustawić swój biznes na sukces. Jak mówi Tafti, nie oczekuj, ustaw rzeczywistość. Nie martw się, ustaw rzeczywistość. Nie bój się, ustaw rzeczywistość. Nie żądaj, ustaw rzeczywistość. Transerfing i tafti daje nam narzędzia, żebyśmy ustawili swoje biznesy, swoją rzeczywistość biznesową. I podczas tego masterclass w pierwszym dniu będziemy robić te podstawy, czyli credo, wartości, talenty, wizja, misja i cel. To wszystko ustawimy z serducha. Zabiorę Cię do Twojego serca, do Twojej prawdy, żebyś nie wyciągał tego z głowy. Z głowy każdy to potrafi wyciągnąć. Sztuką jest spotkać się ze swoją prawdą w swoim sercu i nie bać się tego, co się tam spotka. Natomiast w drugim dniu masterclass będziemy ustawiać rzeczywistość, czyli będziemy stosować techniki tafti w biznesie. Będziemy ustawiać cel, będziemy ustawiać obraz, czyli Ciebie, Twoje wnętrze. Będziemy ustawiać odbicie, czyli rzeczywistość na zewnątrz i będziemy stosować narzędzia transerfingu, które będą wspierać Ciebie i Twój biznes na drodze do sukcesu, czymkolwiek on jest. Chcesz mieć więcej pieniędzy, klientów, zleceń, rozwoju, więcej spokoju w swoim biznesie. Chcesz może mieć jaśniejszą wizję, klarowniejszą wizję. Może chcesz powrócić do tej jedności umysłu i serca. Może chcesz wrócić na ścieżkę serca. Może utknąłeś. Na tym masterclass dostaniesz odpowiedzi, ustawisz swój biznes. Jestem przekonana, że ruszysz do przodu. Także zapraszam serdecznie. Na końcu będzie plansza i na dole w opisie. No dobrze, tyle na dzisiaj. Pięknie Wam dziękuję. Do kolejnego filmu.